Polecajka z serii Obcego chwalicie, a swego nie znacie. Autobiografia Stanisława Ulama, urodzonego jeszcze w polskim Lwowie, matematyka z wykształcenia, który trafił do laboratorium Los Alamos stworzonego właśnie przez Oppenheimera i który to wraz z Edwardem Tellerem stanowił główny duet w zespole pracującym nad stworzeniem pierwszego ładunku termojądrowego. Napisał ją w sposób genialny i według wielu ludzi lepiej niż Enrico Fermi. Można w niej znaleźć masę informacji o ludziach ówczesnego świata nauki, warunkach życia tamtych czasów, multum nieznanych pasji autora. Jeżeli lwowska szkoła matematyczna nigdy nic ci nie mówiła, to teraz ludzi, których znasz tylko z twierdzeń matematycznych, poznasz jako prawdziwe osoby. Oczywiście polecam film pod tytułem Geniusze, który właśnie opowiada o pracy Ulama oraz Tellera nad pierwszym ładunkiem termojądrowym i jest bardzo mocno oparty na wspomnianej książce. Polecam całym sercem tak film, jak i książkę.